Jednak największym zwycięzcą okazał się Michał Sowa, który podczas zawodów w Załużu otrzyma z rąk Rafała Grzesińskiego puchar Fair Play. Michał po sobotnim wyścigu oddał swoją zapasową skrzynię Rafałowi Grzesińskiemu, tym samym pozbawiając się szans na trzecie miejsce w grupie N podczas niedzielnej rundy. Gratulujemy odwagi oraz chęci pomocy koledze. Tak właśnie wyglądają wyścigi górskie w rodzinnej atmosferze, gdzie zawodnicy pomagają sobie jeden drugiemu.
Rafał jest dość, dość bardzo szybkim zawodnikiem i widzę, jak go to kręci ta jazda i szkoda, żeby dzisiaj nie pojechał. Także tro-, jedni mówią, że stra-, stracę punktów, bo jesteśmy przed Banowcami, mieli taką samą liczbę punktów z Rafałem, ale ja tu nie jestem dla punktów.
Tuż za czołówką dojechał do mety po raz pierwszy w tym sezonie Wojtek Bełtowski, który zakończył etap problemów technicznych swojego Subaru i mógł skupić się na szybkiej jeździe. W grupie N wśród samochodów przednio-napędowych zdecydowanie triumfował Michał Matuszyk w B M W sto dwadzieścia z silnikiem diesla. Zarówno w sobotę, jak i w niedzielę kierowca z Walimia wyprzedził Pawła Saneckiego startującego Renault Clio oraz Artura Cyburta, który odbudował swojego Sida po wypadku w Sopocie.
Walka jest w naszej klasie zacięta. E, Mamy sześciu zawodników. E, Myślę, że e, dowiozę te, te, te swoje wysokie punkty do końca i, i dalej utrzymam e, no, możliwość e, tytułu na mistrza Polski na sezon dwa tysiące jedenasty.
Zarówno Paweł Sanecki, jak i Artur Cyburt bardzo mocno walczyli między sobą o kolejne lokaty. Ostatecznie to Paweł Sanecki okazał się szybszy i zajął drugie miejsce w Endo dwa tysiące w sobotę, jak i w niedzielę, zostawiając za sobą Artura Cyburta, który zapoznawał się z trasą w Banowcach.
Rodzina liczna, <laughs> dwójka, dwójka urwisów. Yy, żona Marzena oczywiście zawsze musi być ze mną, bo inaczej nie chce mnie samego puszczać, bo się martwi i się boi. Chciałem bardzo tego, żeby któryś z nich wsiadł właśnie, u-, ubrał kombinezon, założył kask i, i poczuł to, co jest tak naprawdę wspaniałego w tym całym świecie rajdów i wyścigów.
Grupa A zanotowała podczas słowackich rund debiut Damiana Łaty w Lancerze Evo osiem. Pierwszy dzień to zdecydowane zwycięstwo młodego zawodnika, który zapowiada starty w sezonie dwa tysiące dwunastym na trasach G S M P. W sobotę drugie miejsce zajął Andrzej Papamichalis, korzystający z awarii Grzegorza Dudy, który punktował do Mistrzostw Europy F I A C S. Po dobrym występie podczas wyścigu w Czarnogórze.
Nowy zawodnik, Łata, no bardzo fajnie jedzie. No dość dużo, dość dużo mamy dzisiaj akurat w naszej klasie. Cieszę się, bo jest fajna rywalizacja.
Trzecie miejsce w G S M P zajął Oskar Azini startujący Subaru Imprezą. Oskar po zajęciu miejsca na podium w swoim debiutanckim sezonie był bardzo zadowolony.
No tu bardzo fajna jest, bardzo fajna trasa, bardzo techniczna. Trzeba się naprawdę skupić, żeby nie robić błędu, bo każdy tutaj błędów to liczy się bardzo dużo. I trzeba jechać prawidłowym torem i spróbować cały czas swoim torem jechać i skupić się cały czas, być skoncentrowany na, na maksa.
Drugi dzień to powrót Dudy, który zdołał naprawić sprzęgło w swoim Lancerze i kolejne zwycięstwo. Duda zaliczył też drugie miejsce tuż za Igorem Grotalem w grupie A F I A C S Trophy.
Coraz więcej aut w Mistrzostwach Polski, co też przekłada się bezpośrednio tutaj na Słowację, bo tak naprawdę tą frekwencję robimy im my Polacy. Wybiórczo są Węgrzy, Niemcy czy Austriacy, natomiast no, duża gromada Polaków, czterdzieści parę aut.
Drugie miejsce w niedzielę zajął Damian Łata, wyprzedzając Andrzeja Papamichalisa i Oskara Aziniego. Rywalizację Ośki w grupie A wygrała Ewa Wójtowicz, która okazała się również najlepszą kobietą startującą na trasie Uchrowiec Jankow Wszot. Ewa nie dała za wygraną i wyprzedziła zarówno w sobotę, jak i w niedzielę Wojtka Gierala, który starał się robić wszystko, aby dogonić Ewę w klasie A do tysiąc sześćset. W grupie A Ośki zawodników A tysiąc sześćset rozdzielił Michał Bochenek, który miał kłopoty ze swoim samochodem.
Banovce jest moją ulubioną trasą, tego nie ukrywam i widać to chyba delikatnie po czasach. Cieszę się, tutaj zawsze atmosfera jest naprawdę taka strasznie pozytywna, czuć strasznie wyścig, ogólnie atmosfera jest no chyba najlepsza na wyścigach ogólnie. Więc nie można narzekać ani na pogodę, ani na klimat, idealnie.
Ozdobą rywalizacji w nieoficjalnej klasyfikacji aut przednionapędowych był pojedynek Marcina Gładysza z Romanem Baranem. Dwukrotnie lepszy okazał się jednak tarnowianin startujący Seatem Leonem. Roman Baran robił wszystko, aby dogonić swojego konkurenta w klasyfikacji samochodów napędzanych na jedną oś. Ostatecznie dwa drugie miejsca rzeszowskiego kierowcy oraz zdecydowana wygrana w klasyfikacji klasy Open do dwa tysiące przyniosła doświadczonemu zawodnikowi kolejne punkty do rocznej klasyfikacji.
Ta trasa mi leży, nie ukrywam, to jest też pod mój samochód. Będę chciał przyspieszyć na, na wyścigach, czyli na podjazdach wyścigowych. Zobaczymy. No, chciałbym jak powalczyć jak najlepsze miejsce w generalce. Wiadomo, tutaj w klasie tak samo ze Słowakami, sprawdzić się i, i żeby do mety dojechać.
Tuż za Romkiem Baranem do mety dojechał Marcin Kuska, który miał problemy z oponami. Podczas soboty Marcin złapał kapcia, który powtórzył się w niedzielę i zawody tarnowski zawodnik Renault Clio kończył z deszczowym kompletem opon na tylnej osi. Duże wrażenie na kibicach ze Słowacji zrobiło Ferrari trzysta pięćdziesiąt pięć Challenge Sergio Asiniego. Niestety Sergio nie był zadowolony ze swojej jazdy na bardzo trudnej i technicznej trasie w Banovcach. Miejmy nadzieję, że w Załużu Sergio pokaże się z jak najlepszej strony, ponieważ to przecież na tej trasie debiutował rok temu w rywalizacji G S M P. Sergio oprócz walki w polskiej stawce stoczył pojedynek z drugim Ferrari, jakie startowało w wyścigu, wychodząc z tej walki zwycięsko. Ciekawa walka rozegrała się pomiędzy zawodnikami klasy historycznej. Tu pierwsze skrzypce po raz kolejny w tym sezonie odgrywali Jerzy Gołębiowski w Fordzie Escorcie Cosworth i Wojtek Koczeski w Subaru Legacy.
Do ostatniej chwili nie byłem pewny, czy odbudujemy samochód, no ale udało się i jesteśmy na starcie następnej eliminacji w Banovcach.
Dla Wojtka pechowy okazał się sobotni wyścig, podczas którego awarii uległo jego Legacy i tym samym Jerzy mógł cieszyć się ze zwycięstwa po odbudowie samochodu po pechowym wypadku w Sopocie.
Pierwszy podjazd wygrałem z Jurkiem. Półtorej sekundy, były dobre rokowania na wygraną, no nie udało się. No, czasami się samochód psuje, no mi się teraz zepsuł.
Koczeski ostatecznie nie ukończył soboty i powrócił do rywalizacji dopiero w niedzielę, zajmując drugie miejsce tuż za Gołębiowskim. Porsche Mariana Czapki, który debiutował po wielu latach za kierownicą wyścigowego samochodu w Mistrzostwach Europy F I A C S i G S M P, spisywało się rewelacyjnie. Zwycięstwo w klasyfikacji aut K S przez I dało dużo satysfakcji częstochowskiemu zawodnikowi. Marian Czapka, jak i Sergio Asini startujący w Ferrari rywalizowali z drugim Porsche kierowanym przez słowackiego zawodnika. Do rywalizacji podczas zawodów w Banovcach stanęły również historyczne formuły zawodników z Niemiec i Austrii, tworząc historyczny klimat słowackich zawodów. W zawodach wystąpiły również samochody na co dzień rzadko spotykane. Konrad Tadla przywiózł na zawody Fiata sto dwadzieścia sześć P, który robił równie wielką furorę jak Skody Octavia W R C i Skoda Fabia W R C. Konradowi udało się nawet wyprzedzić kilka mocniejszych samochodów, z czego był bardzo zadowolony.
Przyjemność jest duża, bardzo fajnie się nim jeździ ze względu na tylny napęd. Yy, moje auto jest stosunkowo mocne, więc już jakieś wrażenia są. Obecnie poprawiłem rekord trasy dla malucha, więc jest super.
Podczas Summit Finance Race na trasie kibice oglądali też B M W M trzy Ryszarda Życzyńskiego, który startuje w klasie Open Plus dwa tysiące. Ten wspaniały samochód bawarskiej marki spisał się bardzo dobrze w rywalizacji. Powody, dla jakich Ryszard wybrał G S M P i B M W, przedstawi Wam sam.
To w ogóle było moim jakimś tam marzeniem kiedyś, kiedyś, nie? Później tam jakiś wypadek miałem po drodze, taki dosyć poważny. No i później się bałem przez pewien czas w ogóle jeździć, no teraz tak już się mniej trochę boję, no jakoś tam <laughs> dajemy radę. To była dwa osiem najpierw, później kupiłem trzy dwa M K całą, poprzekładałem wszystko, także jest w ogóle cała M K, no i jest zrobiony cały praktycznie body kit z jakiegoś tam plastyku. Także jest dosyć jest odelżony, zawieszenie dobre ma, most, znaczy przełożenie krótkie w ogóle jest w tej chwili zrobione, także jechać jedzie, tylko trzeba trochę się bardziej otworzyć. <laughs>
Oczywiście podczas zawodów nie obyło się bez drobnych wypadków. I tak podczas pierwszego podjazdu sobotnich zawodów na pierwszym zakręcie swoją przygodę zakończył Adrian Gwizdała w Renault Clio. Tego samego dnia Arek Borczyk wypadł swoją Hondą Civic i również nie udało się odbudować auta na niedzielne zawody. Siódmą rundę wygrał Mariusz Stec, tuż za nim dojechał Olek Michałowski, zostawiając za sobą Andrzeja Rzepieńca. Czwarty Kluza, a piąty Grzegorz Dul. Niedziela i ósma runda to dobra jazda Olka Michałowskiego i przegrana ze Stecem zaledwie o osiemdziesiąt pięć tysięcznych. Trzeci znowu Szepieniec. Czwarte miejsce i piąte, podobnie jak w sobotę, należało do Kluzy i Dula. W klasyfikacji międzynarodowej w sobotę pierwszy dojechał Andrzej Krajci w formule, wyprzedzając Steca, Michałowskiego i Szepieńca. Na piątym miejscu sklasyfikowany został Peter Jurena, który wyprzedził Marcina Kojsza, Ericha Achsa, Waldka Kluzę, Grzegorza Dula i dziesiątego Piotra Ostrowskiego. Niedziela to ponowna wygrana Krajciego nad Stecem. Trzeci Michałowski, który wyprzedził Kojsza. Piąte miejsce to Andrzej Szepieniec, dalej Erich Achs, Igor Drotar, Peter Jurena, Waldemar Kluza i Grzegorz Dul. Po ośmiu rundach na prowadzeniu Mariusz Stec, wyprzedzający Andrzeja Szepieńca i Olka Michałowskiego, który awansował po Banowcach. Czwarte miejsce zajmuje Waldemar Kluza, wyprzedzając o osiem punktów Dula. Szósty Grzesiński przed Gładyszem, Nagórskim, Ostrowskim, Sową i Bełtowskim, który zaliczył się po udanych rundach do pierwszej dziesiątki.
Fajnego miałem dzisiaj konkurenta i wczoraj, Olka Michałowskiego, który no szybko jechał.
W tym roku nigdy nie miałem możliwości się takiego prawdziwego ścigania i jestem mu za to wdzięczny, bo, bo to było to, na co czekałem przez cały sezon, żeby w końcu się ktoś trafił taki, że będzie jechał praktycznie równo tak jak ja.
To są w ogóle, powiem szczerze, nieby, niebywałe rzeczy, naprawdę. To, co Mariusz powiedział, że wygrałem ten podjazd drugi, ale ostatecznie gdzieś tam jakieś tysięczne sekundy, to człowiek się zastanawia, w którym, w którym momencie źle oddech wziął. A nie, ale fantastyczna zabawa, naprawdę. No. Czasami trochę tak na przegięciu może się śmialiśmy razem, że ten podjazd drugi to już chyba nas fantazja trochę poniosła, bo czasy podobno są gorsze niż z pierwszego. Ale chyba tak to jest, już trochę nie wytrzymaliśmy razem ciśnienia. No.
Zapraszamy na portal w w w kropka wyscigi górskie kropka p l, gdzie znajdziecie najświeższe informacje o cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski. Do zobaczenia dziesiątego i jedenastego września na kolejnych zawodach G S M P, tym razem w Załużu koło Sanoka.